Jesienią dwa tysiące piętnastego roku, podróżując do Francji i szukając śladów wielkiej polskiej emigracji i pielgrzymstwa narodu polskiego w Paryżu, szukałem śladów Cypriana Kamila Norwida. To on w Paryżu, w najpiękniejszym i największym kościele Świętej Marii Magdaleny, będąc na pogrzebie Adama Mickiewicza, wtulony pod filar, skulony w swojej tęsknocie za odchodzącym wieszczem i w swoim wielkim, przesilonym bólu za ojczyzną, później po pewnym czasie w strofach swojego wiersza napisał te piękne słowa: bo piękno jest po to, aby zachwycało do pracy, praca by się zmartwychwstało. To pięknie, że stoi tutaj przed tą wspaniałą y, uczelnią y, Katolickiego Uniwersytetu y, Lubelskiego. Na Kresach i na całym Poburzu, w Dolinie Bugu jest tyle miejsc szczególnych, miejsc polskiej martyrologii. Jesteśmy przed pomnikiem wspominającym Katyń, ale za tym pomnikiem, y, gdzieś tam na wołyńskich drogach i bezdrożach, na wypalonych wsiach y, przez U P A, na zniszczonych y, starych, średniowiecznych kurhanach y, płonie pamięć y, o naszych rodakach y, wymordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i o tych wszystkich, którzy na, których kości na zawsze pozostały na Wołyniu i na Kresach. Nie da się ani literatury, ani kultury polskiej dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku pisać, pomijając ich losy, dzieje, męczeństwo i ich imiona. Z nich wszystkich jesteśmy i pamiętajmy o tych, którzy na zawsze pozostali na Kresach. Stoimy na pięknym wzgórzu po starej lubelskiej farze pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, księcia aniołów. Z tego wzgórza przepiękny widok na lubelski zamek, ale nad tym lubelskim zamkiem króluje dach i wieżyczki kaplicy Świętej Trójcy Fundacji Króla Władysława Jagiełły jako wotum zwycięstwa pod Grunwaldem. I to wzgórze z tą małą, starą gotycką świątynią łączy nas i przypomina nam o naszym miasteczku na Wołyniu, o Lubomlu, gdzie w tysiąc czterysta dwunastym roku król fundował również podobny kościółek W tysiąc czterysta dwunastym roku jako wotum zwycięstwa pod Grunwaldem, również Świętej Trójcy. I ten, i tamten zachował się do dnia dzisiejszego, jak król przy fundacji mówił, na wieczne czasy. To niezwykłe zdarzenie przy tym królewskim szlaku prowadzącym z Krakowa do Kijowa, gdzie nasi pradziadowie mówili, nie bojąc się szukać nowych miejsc życia, nowych przestrzeni, że język i Kijowa się dopyta. Przy tej drodze, w tych miasteczkach, miastach, wsiach powstawała wielka kultura. Kultura, z której wyrasta również moje pokolenie, jak również moja poezja poświęcona pograniczu oraz tej części Wołynia związanej ze starym miastem Lubomlem. Lublin literacki to przede wszystkim Lublin wielkich osobowości, bardzo lubianych przeze mnie. Wspomniany Jan Kochanowski, który tutaj zajeżdżał do Trybunału, ale późniejsze wieki to również wspaniała postać Bolesława Prusa, który tutaj na krakowskim przedmieściu w kościele Świętego Ducha brał ślub. Tu odbywało się w tym mieście wesele Bolesława Prusa, o którym, jak mówiono i pisano przed wojną, w okresie międzywojennym na Wołyniu, że urodził się w Maszowie koło Lubomla, gdzie ojciec dzierżawił majątek. Tamże ochrzczony w Jagiełłowym kościele, ale później po wojnie komuniści przenieśli jego miejsce urodzenia na tą stronę Buga do starej plebanii w Hrubieszowie. Gdzie jest prawda, wciąż to jest tajemnicą. W tymże mieście w trzydziestym dziewiątym roku, w pierwszych dniach, ginie wspaniały liryk y, wołyński y, Józef Czechowicz. Tak pięknie pisał o tym mieście, tak pięknie parafrazował lirykę tego miasta, zaułki, przyrodę i tajemnice. Miasto niezgłębione przeze mnie, miasto, które wciąż odkrywam, miasto wielu cudownych ikon, obrazów, ale również kamienic, zabytków i miasto y, młodzieży. Mówi się, y, że miasto to ma wielką przyszłość i jest bramą wschodu, nowowieku, y, który y, depczemy swoim życiem.